Bitcoin spadł od wczoraj o ponad pięć tysięcy dolarów i to pomimo trzeciej z rzędu obniżki stóp procentowych przez amerykańską Rezerwę Federalną i jastrzębich rewizji prognoz gospodarczych na lata dwa tysiące dwudziestego piątego, sześć oraz siedem. Dlaczego więc pierwsza kryptowaluta nie idzie w ślady Wall Street, który jest o włos od wybicia nowego A T H? Cześć, z tej strony Arek Jóźwiak i jak co tydzień witam Was bardzo serdecznie w najnowszym odcinku Krypto Czwartku, a to dzisiejsze nasze spotkanie oczywiście w głównej mierze poświęcone będzie temu wszystkiemu, co wydarzyło się dosłownie na przestrzeni ostatnich godzin. Mam oczywiście na myśli decyzję monetarną amerykańskiej Rezerwy Federalnej, która zgodnie z rynkowymi oczekiwaniami zdecydowała się w grudniu na trzecią z rzędu obniżkę stóp procentowych i szóstą w tym cyklu, no bo warto pamiętać, że o ile od września do wczoraj Rezerwa Federalna przeprowadziła trzy obniżki stóp procentowych z rzędu, tak między osiemnastego września a osiemnastego grudnia dwudziestego czwartego roku również byliśmy świadkami trzech z rzędu obniżek stóp procentowych. Czy zatem w roku dwa tysiące dwudziestym szóstym również będziemy mieli trzy z rzędu obniżki stóp procentowych między wrześniem a grudniem? No to nie jest już wcale przesądzone, ba rynki finansowe dzisiaj takiego scenariusza za bardzo nie uwzględniają. Ale po kolei, do tego jeszcze sobie dojdziemy, bo to od kilku dość istotnych czynników będzie zależne. Przejdźmy w pierwszej kolejności do sytuacji na wykresie, no bo zauważymy, że po tych całkiem przyzwoitych wzrostach, których Bitcoin doświadczył między dwudziestym pierwszym listopada a minionym wtorkiem, no te ostatnie dni, wczoraj i dziś, no to już są zdecydowanie bardziej spadkowe sesje. Jeszcze wczoraj w pewnym momencie za jednego bitcoina zapłacić trzeba było bliżej nawet dziewięćdziesięciu pięciu tysięcy dolarów. Aktualnie kosztuje on bliżej dziewięćdziesięciu tysięcy dolarów, a więc bardzo wyraźny spadek od wczoraj o ponad pięć tysięcy dolarów. A jak zerkniemy sobie na rynek akcji, który przynajmniej w teorii powinien być skorelowany dodatnio, no to tutaj wczorajsza sesja przyniosła nam bardzo ładne wzrosty, wskutek których amerykański benchmark właściwie niemalże wyrównał wierzchołki z końca października. Jeśli tylko skala wzrostów utrzyma się dziś na podobnym poziomie jak wczoraj, to jeszcze przed końcem tego tygodnia S and P pięćset mogłoby wybić nowe A T H. Zanim powiemy sobie oczywiście, co tak naprawdę wydarzyło się, dlaczego Rezerwa Federalna stopy procentowe obniżyła i jakie są szanse na ewentualnie kolejne obniżki, to ja oczywiście przypominam, że partnerem naszego kanału jest giełda O K X, która przygotowała dla Was atrakcyjną promocję, w ramach której do końca tego roku, do końca grudnia możecie skorzystać z blika bezpłatnie. W opisie pod tym materiałem jest link, jeżeli z niego skorzystacie, to jako użytkownicy O K X możecie dokonywać zakupów kryptowalut szybciej, bezpieczniej i wygodniej, bez konieczności korzystania czy to z kart płatniczych, czy z przelewów bankowych. I tak jak wspomniałem, do końca grudnia zakupy realizowane za pomocą Blika na platformie O K X będą objęte promocją zero procent prowizji transakcyjnej. W opisie pod tym materiałem macie oczywiście link, kliknijcie, zweryfikujcie, skorzystajcie, zarabiajcie. A my wracamy oczywiście do tego, co dziś najistotniejsze. No i jak zerkniemy sobie na tę decyzję monetarną, to oczywiście widzimy o dwadzieścia pięć punktów bazowych. O tyle Rezerwa Federalna zdecydowała się podczas tego grudniowego posiedzenia stopy procentowe obniżyć. To jest oczywiście idealne, idealnie taka sama obniżka jak ta, którą F E D ogłosiła we wrześniu czy pod koniec października. Ja natomiast chciałbym zwrócić Waszą uwagę między innymi na rynkowe oczekiwania dotyczące tego, co może dziać się w roku dwa tysiące dwudziestym szóstym, bo wczorajsza obniżka przeszła już do historii. Ona już się wydarzyła. To już jest przeszłość, to już nie wpływa na rynki. Rynki finansowe wyceniają przyszłość, więc zastanówmy się, jaka ta przyszłość może być. A być może różna. I dzisiaj rynki finansowe wyceniają, że w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku Rezerwa Federalna zdecyduje się na dwie kolejne obniżki stóp procentowych, przy czym pierwsza z nich miałaby mieć miejsce w kwietniu bądź w czerwcu, a na drugą przyszłoby nam poczekać najpewniej do września bądź października. Natomiast te oczekiwania są tak istotne, że właściwie można je całkowicie zlekceważyć. Idealnym argumentem, dlaczego można je zlekceważyć, jest przykład ostatnich sześciu tygodni, czyli okres od wcześniejszego październikowego posiedzenia monetarnego do wczoraj, bo podczas konferencji prasowej po październikowym posiedzeniu monetarnym przewodniczący Fedu Jerome Powell powiedział takie jedno znamienne zdanie, w którym bezpośrednio wskazał, że w jego ocenie trzecia z rzędu obniżka stóp procentowych podczas posiedzenia w grudniu nie jest przesądzona. I dosłownie to jedno zdanie było wystarczające do tego, aby rynki finansowe zmniejszyły swoje oczekiwania na to, że F E D rzeczywiście w grudniu stopy procentowe obniży. I to zmniejszyły je radykalnie z poziomu ponad dziewięćdziesięciu procent do trzydziestu procent. I de facto dopiero trzy tygodnie temu rozpoczęła się odbudowa tych oczekiwań, która w konsekwencji doprowadziła do tego, że wczoraj, tuż przed ogłoszeniem decyzji monetarnej przez F E D, rynki finansowe wyceniały scenariusz trzeciej obniżki znowu na ponad osiemdziesiąt dziewięć procent. Więc w ciągu sześciu tygodni mieliśmy właściwie istny roller coaster. Najpierw spadek oczekiwań na obniżkę z ponad dziewięćdziesięciu procent do trzydziestu procent, a później odbicie z trzydziestu procent do niemal dziewięćdziesięciu procent. I to idealnie pokazuje, że jeżeli w ciągu sześciu tygodni wszystko jest w stanie się zmienić tak drastycznie, no to w ciągu dwunastu miesięcy zmieniać się może jeszcze bardziej. No i będzie się prawdopodobnie zmieniać, bo to, czy Rezerwa Federalna w przyszłym roku będzie mogła obniżać stopy procentowe, czy też nie, zależne będzie od kilku czynników. Jednym z nich jest chociażby to, że kadencja aktualnego przewodniczącego F E D, Jeromego Powella, kończy się w maju przyszłego roku. Jego następca nominowany zostanie przez Donalda Trumpa, a nie od dziś wiadomo, że Jerome Powell no nie miał po drodze z Donaldem Trumpem, przede wszystkim dlatego, że nie chciał tak bardzo agresywnie, jak życzyłby sobie tego amerykański prezydent, obniżać stóp procentowych. Jeśli więc Trump teraz będzie mógł nominować na przewodniczącego Fedu kogo chce, to najpewniej Powella zastąpi ktoś o znacznie bardziej gołębim nastawieniu, kto będzie bardziej skory do tego, aby stopy procentowe w Stanach obniżać nieco szybciej, nieco bardziej agresywnie, o ile będzie mógł to zrobić. I tu jest pies pogrzebany, bo nie wiadomo, czy Rezerwa Federalna będzie mogła pozwolić sobie na to, aby stopy procentowe szybciej obniżać. I trzeba tutaj zbudować pewien kontekst, bo rzeczywiście wczoraj podczas grudniowego posiedzenia decydenci polityczni zdecydowali się na trzecią z rzędu obniżkę stóp procentowych, ale to była obniżka robiona trochę na ślepo. Zwykle jak bank centralny podejmuje takie decyzje, to bazuje na danych gospodarczych, ocenia, w jakiej kondycji jest rynek pracy, jak wypadają dane inflacyjne. Tymczasem Rezerwa Federalna takich danych najzwyczajniej w świecie nie posiadała, bo amerykańskie Biuro Statystyki Pracy, czyli B L S, instytucja, która odpowiada za publikację obydwu tych raportów, nie opublikowała danych za październik i nie opublikowała danych za listopad. Oczywiście było to związane z najdłuższym w historii zamknięciem amerykańskiego rządu federalnego, w związku z czym dane, na których bazowała Rezerwa Federalna wczoraj, to są dane za wrzesień. I oczywiście raport inflacyjny za wrzesień pokazuje, że inflacja we wrześniu dalej wzrastała, ale nie wiemy, czy wzrastała w październiku, nie wiemy, czy wzrastała w listopadzie, być może nie. Jeżeli chodzi o dane z rynku pracy, no to widzimy, że wrzesień był już trzecim z rzędu miesiącem, kiedy stopa bezrobocia w U S A także wzrastała. Ale pytanie, czy dalej wzrastała w październiku, czy dalej wzrastała w listopadzie. Jeżeli chodzi o terminy tych publikacji, no to wiadomo, mieliśmy najdłuższe w historii zamknięcie amerykańskiego rządu, w związku z czym instytucje nie zbierały danych, więc nawet jak już wróciły do pracy, no to nie za bardzo miały z czego raport za październik na przykład przygotować, ale publikacja raportu za listopad również została przesunięta. I choć w teorii pierwotnie, według takich standardowych założeń, raport obrazujący kondycję rynku pracy, czyli raport Non-Farm Payrolls, po-, opublikowany powinien zostać w pierwszy piątek miesiąca, czyli piątego listopada, piątego grudnia, przepraszam.
to finalnie data publikacji tego raportu została przesunięta na szesnastego grudnia. Więc choć w teorii Rezerwa Federalna powinna ten raport znać już od pięciu dni, tak on zostanie dopiero za kolejnych kilka dni przedstawiony. Jeżeli chodzi o dane z rynku pracy, one według standardowego kalendarza, gdyby nie zamknięcie rządu, miały zostać opublikowane wczoraj, czyli też decydenci polityczni już by ten raport znali, nim ogłosili decyzję monetarną i mogliby ewentualnie szybko podjąć jakieś decyzje, ale finalnie ta publikacja też została przesunięta tym razem na osiemnastego grudnia, w związku z czym tych danych nie było, zabrakło, ale to z kolei otwiera furtkę do nowych rozważań, bo w teorii moglibyśmy powiedzieć, że skoro posiedzenie monetarne grudniowe jest już za nami, to de facto przed końcem roku nic istotnego już się prawdopodobnie nie wydarzy. A ba, wydarzyć może się całkiem sporo, bo jeżeli brakuje danych za październik i de facto brakuje danych od września, to te, które zostaną opublikowane odpowiednio szesnastego i osiemnastego grudnia, mogą być dla rynków bardzo istotne. Więc przed nami naprawdę bardzo ciekawy okres, końcówka roku, ale końcówka, która się zapowiada naprawdę bardzo interesująco, bo jeśli B L S opublikuje raporty, z których wynika, że na przykład inflacja konsumencka zaczęła spadać, wskaźnik C P I zaczął spadać, a stopa bezrobocia dalej na przykład wzrasta, to to będzie bardzo jasny sygnał dla Rezerwy Federalnej, żeby jeszcze szybciej stopy procentowe obniżać. Ale jeżeli inflacja konsumencka dalej będzie wzrastać, no to to już może bardzo skutecznie związać ręce de-, decydentom politycznym, dlatego że każda kolejna obniżka stóp procentowych zwiększa ryzyko, że wskaźnik C P I będzie w kolejnych miesiącach wzrastał jeszcze bardziej. No i to powoduje, że te dane mogą być bardzo uważnie przez rynek śledzone i obydwie te publikacje mogą doprowadzić do bardzo wyraźnych rewizji oczekiwań względem tego, co Rezerwa Federalna będzie mogła zrobić w roku dwa tysiące dwudziestym szóstym. A jak natomiast F E D zapatruje się na dane gospodarcze? Z racji tego, że wczorajsze posiedzenie było ostatnim w tym roku, no to jak to zwykle bywa na koniec każdego kwartału, em, Federalny Komitet do Spraw Operacji Otwartego Rynku przedstawił również swoje najnowsze, zaktualizowane prognozy gospodarcze dotyczące zarówno wzrostu gospodarczego, stopy bezrobocia oraz oczywiście inflacji konsumenckiej. I to są rewizje bardzo jastrzębie, bo jeżeli chodzi o dynamikę wzrostu gospodarczego, to jeszcze we wrześniu F E D stawiał, że w tym roku dynamika P K B w U S A wyniesie jeden przecinek sześć procent, a według danych z wczoraj będzie to jeden przecinek siedem, więc troszkę lepiej. Dane na dwa tysiące dwudziesty szósty rok zostały natomiast bardzo wyraźnie już wzrostowo zrewidowane z jeden przecinek osiem do dwa przecinek trzy. Wzrostowe rewizje, już bardziej symboliczne, zostały także przeprowadzone w kontekście danych na dwa tysiące siódmy i ósmy rok, odpowiednio z jeden przecinek dziewięć do dwóch procent oraz jeden przecinek osiem do jeden przecinek dziewięć procent.
Jeżeli chodzi o stopę bezrobocia, na ten rok zmian żadnej nie było, zmiany żadnej nie było, cztery i pół procent ma wynieść bezrobocie w U S A, w dwudziestym szóstym roku ma być to cztery przecinek cztery procent, natomiast w dwudziestym siódmym bezrobocie ma spaść do cztery przecinek dwa procent, a jeszcze we wrześniu oczekiwano, że będzie wynosiło cztery przecinek trzy procent. Jeśli chodzi z kolei o inflację, we wrześniu oczekiwano, że ona w tym roku wyniesie trzy procent, teraz zakłada się, że jednak będzie to dwa przecinek dziewięć procent. W dwa tysiące dwudziestym szóstym ma wynieść dwa przecinek cztery procent i to jest ujemna wzrostowa rewizja, więc pozytywna, bo zakładano we wrześniu, że będzie dwa przecinek sześć procent. Na rok dwa tysiące dwudziesty siódmy i dwa tysiące dwudziesty ósmy żadnej rewizji nie było. I inflacja bazowa też została symbolicznie obniżona z trzy przecinek jeden do trzech procent na ten rok i z dwa przecinek sześć do dwa i pół procent na rok dwa tysiące dwudziesty szósty. Jeżeli chodzi o układ dot plot, czyli układ kropek, każda z tych kropek, jak tylko przypomnę, wskazuje nam nastawienie czy decyzję tak naprawdę jednego z decydentów Federalnego Komitetu do Spraw Operacji Otwartego Rynku. No i jeżeli chodzi o rok dwa tysiące dwudziesty szósty, to oni są tutaj bardzo mocno podzieleni, w związku z czym nie ma takiej przeważającej większości, która dziś pozwoliłaby z czystym sumieniem zero-jedynkowo uznać, na jakim poziomie cenowym stopy procentowe będą na koniec dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Tu właściwie można powiedzieć, że wszystko jest w grze, wszystko jest możliwe. Mało prawdopodobne, żeby Rezerwa Federalna miała stopy procentowe podwyższać, bo taki scenariusz nie jest dziś brany pod uwagę, natomiast ewentualna ilość i skala obniżek pozostaje pod jednym wielkim znakiem zapytania. Ja stawiam, że dzisiaj rynki finansowe oczywiście wyceniają na ponad osiemdziesiąt procent, że stóp procentowych w styczniu Fed nie zmieni. Tak jak wspomniałem, jedna obniżka może mieć miejsce w kwietniu bądź czerwcu, druga pewnie we wrześniu, październiku, natomiast te oczekiwania mogą ewentualnie ulec jakiejś zmianie odpowiednio po publikacji danych z rynku pracy szesnastego grudnia i danych inflacyjnych osiemnastego grudnia, więc to są dwa dni, na które myślę, że warto będzie zwracać szczególną uwagę. Natomiast my wróćmy sobie jeszcze na moment do wykresów, no bo zwykle w Krypto Czwartku na wykresy też patrzymy. To jeżeli chodzi o sytuację stricte na notowaniach Bitcoina, w mojej ocenie tu żadnego większego zaskoczenia nie powinno być. Oczywiście moglibyśmy oczekiwać większej dodatniej korelacji z rynkiem akcji. Moglibyśmy oczekiwać, że jak rynek akcji w Stanach Zjednoczonych jest o włos od wybijania nowego A T H, być może za chwilę to A T H jednak wybije, no to rynek kryptowalut też będzie radził sobie lepiej, ale nie radzi sobie lepiej i nie radzi sobie lepiej już od dłuższego czasu. Natomiast strukturalnie całe to podbicie wzrostowe, które od dwudziestego pierwszego listopada obserwujemy, które notabene nie było wcale takie małe, bo licząc od minimów do wierzchołków z minionego wtorku, Bitcoin drożał o ponad czternaście tysięcy dolarów, czyli siedemnaście i pół procent.
to finalnie ze względu na relatywnie niewielkie momentum całe to odbicie bardziej przypomina formę takiego rynkowego odreagowania, formę klasycznej korekty, tak jak miało to miejsce na przykład tutaj w drugiej połowie października, czy tak jak miało to miejsce między piątym a dziesiątym listopada. Mieliśmy bardziej dynamiczny ruch impulsywny spadkowy, spokojniejsze odbicie korekcyjne wzrostowe. Znowu kolejny ruch impulsywny spadkowy, odbicie korekcyjne wzrostowe i kolejny ruch impulsywny spadkowy i znowu odbicie prawdopodobnie korekcyjne wzrostowe. Oczywiście przestrzeń dla dalszego rajdu na północ w wykonaniu Bitcoina jeszcze jest, bo ta korekta, nawet gdyby ją dalej określać mianem korekty, mogłaby sprawić, że Bitcoin sięgnąłby poziomu stu, stu jeden tysięcy dolarów, czyli doprowadzić by to mogło do klasycznego retestu pokonanego wcześniej pułapu wsparcia. Wsparcia, które zatrzymywało nam chwilowe spadki w maju, w czerwcu, drugi raz w czerwcu, zatrzymywało nam spadki w lipcu. Teraz ono stanowić może jeden z ciekawszych oporów, więc w teorii Bitcoin ma jeszcze przestrzeń, żeby wzrastać, ale po pierwsze jest to perspektywa raczej krótkoterminowa, jest to perspektywa dalej tylko odbicia korekcyjnego, a niekoniecznie zmiany ogólnego nastawienia na rynku. Idąc dalej, można więc oczekiwać, że po zakończeniu tego rynkowego odreagowania pierwsza kryptowaluta mogłaby jeszcze na ścieżkę spadków powrócić, a gdyby tak się stało, jednym z ważniejszych wsparć byłby tu oczywiście ten pułap cenowy, przy którym wpierw zatrzymały się O, w ten sposób. Wpierw zatrzymały się wzrosty w połowie marca dwudziestego czwartego roku, a później spadki w kwietniu tego roku, czyli przedział siedemdziesięciu trzech do siedemdziesięciu pięciu tysięcy dolarów i uważam, że jest bardzo prawdopodobne, że nie dziś i nie jutro, ale docelowo Bitcoin do tej przestrzeni cenowej jednak będzie, e, podążał. Jeśli chodzi o Ethereum, bardzo ładnie sytuacja wyglądała jeszcze we wtorek, kiedy Ether wybijał ponad trzy tysiące dwieście dolarów, przełamując tym samym jeden z lokalnych poziomów oporu, ale to wyłamanie oporu tak naprawdę też technicznie wiele nie zmieniło. Tendencja pozostaje spadkowa. Nowych, wyższych wierzchołków nie mamy. Te byłyby wybite, gdyby Ether przeskoczył ponad szczyty z dziesiątego listopada, czyli wystrzelił najlepiej ponad trzy tysiące siedemset dolarów. To się nie wydarzyło. Wczoraj wyszliśmy z sesją na zero, dziś natomiast już mamy prawie czteroprocentowe spadki. Jeśli tylko Ether powróci ponad trzy tysiące dwieście dolarów, czyli poniżej aktualnie testowanego wsparcia, no to mógłby zainicjować kolejny ruch, czy to do tych minimów niedawnych, czy nawet dalej. Kolejne wsparcia na tej kryptowalucie w mojej ocenie zlokalizowane są odpowiednio w okolicy dwa tysiące osiemset dolarów, dalej dwa tysiące czterysta i nawet dwa tysiące sto dolarów. Prospadkowo wygląda też bieżąca sytuacja na notowaniach Bitcoin Casha, którego kurs już kilka dni temu, a dokładnie najpierw czwartego grudnia, potem ósmego grudnia odbił od pokonanej wcześniej linii tendencji. To jest linia, która w przeszłości stanowiła dość ciekawe wsparcie, natomiast w połowie października testowana była jako opór, na przełomie października i listopada znowu jako opór, no i widzimy, że tutaj w grudniu także jako opór. Mieliśmy już w poniedziałek spadki przekraczające trzy procent.
We wtorek niewielkie jednoprocentowe odbicie, wczoraj spadki dwuprocentowe, dzisiaj spadki o niemal dwa i pół procent. No i de facto, gdybyśmy chcieli kreślić jakieś techniczne wsparcia, to w tym momencie Bitcoin Cash znajduje się na granicy pierwszego takiego pułapu. Jest to lokalna granica w rejonie pięciuset sześćdziesięciu dolarów. To tu zatrzymały się między innymi wzrosty z końcem października, tu zatrzymały się wzrosty w drugiej połowie listopada, tu zatrzymały się spadki czwartego, przepraszam, piątego i szóstego grudnia, więc to jest granica, którą w tym momencie testujemy. Natomiast jeśli ona zostanie przełamana, to Bitcoin Cash mógłby zmierzać do kolejnego wsparcia w rejonie pięciuset dwudziestu dolarów albo dalej nawet do granicy czterystu pięćdziesięciu dolarów, czyli do poziomu ostatnio notowanego dwudziestego pierwszego listopada. Kolejny projekt prospadkowo wyglądający to E N A, a więc Ethena, i w tym przypadku już tak naprawdę od trzynastego listopada, czyli prawie od miesiąca, obserwujemy klasyczną konsolidację. Ruch, układ, formację, która przynajmniej statystycznie postrzegana jest jako formacja korekcyjna i wynika to przede wszystkim z tego, że o ile nie zawsze, to jednak statystycznie częściej rynki finansowe wybijają z tego typu układów w kierunku zgodnym z wcześniejszym ruchem. Więc jak wcześniej były spadki, no to wybicie dołem wydaje się tu bardziej prawdopodobne niż wybicie górą. Tymczasem wczoraj mieliśmy spadek przekraczający siedem i pół procent, dziś póki co niespełna czteroprocentowa wyprzedaż. No i wiele wskazuje na to, że E N A zmierza bezpośrednio do najbliższego wsparcia w okolicy dwudziestu trzech centów, ewentualnie dalej kolejna granica jest zlokalizowana w okolicy dwudziestu centów na podstawie minimów z września dwudziestego czwartego roku. Przechodząc dalej, zerknijmy oczywiście na Solanę, projekt, który jest w centrum zainteresowania wielu, ale projekt, który też technicznie nie wygląda wcale dobrze. I teraz jeżeli chodzi o Solanę, to ten wykres możemy analizować w dwojaki sposób. Ktoś może wyrysować sobie tego typu klasyczną konsolidację. Były spadki, wzrosty, spadki, wzrosty, spadki, wzrosty, teraz znowu mamy spadki. I tak jak wspomniałem przed chwileczką, konsolidacje, czyli układy korekcyjne, czyli jeżeli wcześniej były spadki, no to wybicie dołem też wydaje się bardziej prawdopodobne. A ktoś inny zamiast konsolidacji może wyznaczyć sobie taki równoległy kanał z delikatnie pod niewielkim kątem nachylonymi dwoma liniami tendencji. I czy taki kanał cokolwiek zmienia? No nie, bo ten kanał, jak połączymy go z wcześniejszym ruchem impulsywnym spadkowym, tworzy formację odwróconej flagi. A flagi, podobnie jak konsolidacje, też postrzegane są jako formacje korekcyjne, więc tu także to sprawia, że przynajmniej statystycznie rośnie ryzyko, że Solana może wybić poniżej stu dwudziestu pięciu do stu dwudziestu dolarów, a wyłamanie poniżej tego zakresu mogłoby napędzać dalszy zjazd w kierunku kwietniowych minimów, czyli mniej więcej do rejonu stu dolarów za sztukę.
I na koniec jeszcze tego dzisiejszego spotkania mamy notowania Stellara, którego kurs odbił wczoraj od oporu w rejonie dwudziestu sześciu centów. No i dzisiaj notuje spadek przekraczający cztery procent. Zbliżamy się do linii tendencji, natomiast jeśli ona zostanie przełamana, kolejne horyzontalne wsparcie jak się na podstawie kwietniowych i czerwcowych minimów, czyli jest to pułap dwudziestu dwóch centów, a dalej to już tak naprawdę możemy mówić o pułapie siedemnastu centów i tu warto zerknąć sobie na Stellara z perspektywy interwału tygodniowego, wtedy widać, jak istotną granicą jest to wsparcie w rejonie właśnie niespełna siedemnastu centów. Ono jako wsparcie było testowane już bardzo ładnie na początku dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, jako opór było testowane w dwudziestym trzecim, w dwudziestym czwartym roku, no i być może do niego także zmierzać będzie teraz w najbliższym czasie Stellar, więc pomimo tego, tak już podsumowując, pomimo tego, że Rezerwa Federalna zdecydowała się w grudniu na trzecią z rzędu obniżkę stóp procentowych i równolegle przedstawiła bardziej optymistyczne prognozy gospodarcze dotyczące wzrostu gospodarczego, stopy bezrobocia, inflacji konsumenckiej na rok dwa tysiące dwudziesty piąty, na dwa tysiące dwudziesty szósty czy dwa tysiące dwudziesty siódmy, co w konsekwencji doprowadziło do spadku kursu dolara amerykańskiego, wzrostu na Wall Street. No, rynek kryptowalut na tej fali nie zyskał i można też zakładać, że nawet jeśli w kolejnych dniach, tygodniach będziemy świadkami rewizji oczekiwań względem tego, ile obniżek stóp procentowych Rezerwa Federalna ogłosić może w roku dwa tysiące dwudziestym szóstym, to być może to będzie wpływało na Wall Street, ale znowu będzie zbyt słabym katalizatorem, by ewentualnie doprowadzić do większego wzrostowego odbicia na rynku aktywów wirtualnych. Przynajmniej z technicznego punktu widzenia póki co sytuacja na rynku kryptowalut wygląda bardziej spadkowo niż wzrostowo. Dajcie proszę znać w komentarzu, co Wy sądzicie na ten temat. Podzielcie się proszę też propozycjami rynku, które chcielibyście, abym przeanalizował dla Was za tydzień przy okazji kolejnego Krypto Czwartku. A ja oczywiście przypominam o tym, że partnerem naszego kanału jest giełda O K X, gdzie do końca tego roku możecie kupić kryptowaluty przy pomocy Blika bez prowizji transakcyjnej. Więc jeżeli tylko chcecie, to zapraszam bardzo, bardzo serdecznie i z tego miejsca na dziś dziękuję. Widzimy się za tydzień w czwartek o tej samej porze. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego. Cześć!